Dzień dobry Państwu. Zaczynam troszeczkę od końca, ponieważ w tym odcinku pokażę Państwu, w jaki sposób nie aktualizować Joomla dwa i pół do trzy cztery, trzy i pół. Dlaczego nie? Ponieważ wiele poradników mówi o tym, że to jest naprawdę bardzo prosta rzecz i wystarczy kliknąć klik, klik, klik i już jest aktualizacja zrobiona. To jest witryna, którą my tutaj widzimy, która niestety będzie sprawiała problemy. Ja wiem o tym, że ona sprawiała problemy, dlatego że już aktualizowałem ją dla klienta. Jest to witryna ze sklepem VirtueMart, gdzie przeszedłem z, z Joomla dwa i pół do trzy kropka trzy i VirtueMart trzy. Teraz tak, proszę Państwa, logujemy się na zaplecze. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to zaznaczam, musimy zrobić to tutaj zaktualizować Joomla. Mamy dwa pięć kropka dwadzieścia cztery na dzisiaj, najaktualniejsza Joomla, to będzie ostatnia Joomla z serii dwa i pół, to jest pięć, dwa kropka pięć kropka dwadzieścia osiem, więc klikamy tutaj i aktualizujemy. Ta aktualizacja jest bardzo prosta. Zainstaluj aktualizację, klikamy i bardzo proszę, dosyć szybko mamy zaktualizowaną do pięć dwadzieścia osiem. Jak przejdziemy tutaj na pulpit, to proszę zobaczyć, co nam się pokazało. I chwila o tym komunikacie. Ten komunikat mówi nam o tym, że Joomla dwa i pół będzie miała wsparcie tylko do końca roku, do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące czternastego roku. Po tym już musimy koniecznie naszą Joomlę zaktualizować. Przypuszczalnie po tym terminie, w chwili kiedy nagrywam ten poradnik, będzie Joomla trzy cztery, która będzie się troszeczkę inaczej aktualizowało. W jaki sposób to pokażę Państwu później. Dobrze, teraz w poradnikach mamy zachętę do tego, żeby powyłączać rozszerzenia, które nam mogą tutaj sprawiać problemy. Oczywiście musimy to zrobić. A więc komponenty powłączajmy, rozszerzenia powłączajmy, w sensie moduły, dodatki, szablony. I w jaki sposób to zrobić? No przejdźmy sobie na instalację tutaj i mamy coś takiego jak zarządzanie. Tutaj, proszę Państwa, mamy status poszczególnych rozszerzeń. Oczywiście, że mamy tutaj dziesięć stron i za Chiny nie będziemy wiedzieli, które rozszerzenie będzie pracować z nową Joomla, które nam zrobi jakiś burdel. No ale ja jestem leniwcem. Załóżmy, że jestem leniwcem. Państwo muszą to zrobić, powłączać rozszerzenie. Ale ja jestem leniwcem, w gorącej wodzie kąpany. Myślę sobie, a tam sobie zaktualizuję to bardzo szybko. A więc mamy coś takiego jak komponenty, aktualizacja Joomla. Tutaj klikam sobie na opcję. Wsparcie długoterminowe zalecane. No, o co tutaj chodzi? Króciutko.
Joomla dwa i pół była wydaniem o długim okresie wsparcia, czyli przez ponad dwa lata mieliśmy dostarczane przez zespół Joomla aktualizacje w postaci pewnych ulepszeń, naprawy błędów i uwaga, aktualizacje, e, które łatały nam dziury pojawiające się w tym wydaniu Joomla. W międzyczasie była Joomla seria trzy, która miała, była trzy jeden przez pół roku, trzy dwa przez pół roku, trzy trzy przez prawie dziesięć miesięcy. Wszystkie te trzy Joomla były wydaniami o krótkim okresie wsparcia. Co znaczy krótkim? Jak Państwu mówiłem przed chwilą, miały po sześć miesięcy i już był skok o następną cyferkę. W tej chwili przed nami jest Joomla trzy cztery, która będzie miała długi okres wsparcia, czyli też prawdopodobnie przez dwa lata będziemy dostawali poprawki, tak jak przez dla Joomla dwa i pół. W tym czasie możemy być pewni, że aktualizując nie będziemy mieli większych problemów. Tak mówi teoria, w praktyce dosyć często tak jest. Ale jeżeli chcemy sobie szybko tutaj zrobić, ten to poradniki zachęcają nas do wybrania serwer aktualizacji, wsparcie krótkoterminowe. Klikamy zapisz i git. I tu w tym momencie już widzimy, że nasza witryna będzie miała problem. Jest pierwszy sygnał, że coś jest nie tak z naszą witryną. Teoretycznie powinna się poja-, powinien się pojawić komunikat, że mamy możliwość instalacji Joomla trzy kropka trzy, ale tego komunikatu nie ma. Sygnał dla nas. I tu, proszę Państwa, powinniśmy się zatrzymać. Zrobić koniecznie kopię bezpieczeństwa naszej witryny i na kopii bezpieczeństwa od tego momentu pracować, ponieważ jest duże prawdopodobieństwo, że nasza witryna przy aktualizacji zostanie uszkodzona. Ale dobra, ja dalej jestem leniwcem. I chcę dalej koniecznie przeprowadzić tę aktualizację, więc przychodzę sobie na instalację. Tutaj klikam przeglądaj i instaluję taki plik. Joomla trzy kropka trzy kropka sześć Stabile Update Package. Skąd go wziąłem? Ano ze strony Joomla kropka org. Czyli jestem na stronie Joomla kropka org, klikam tutaj Download, Update Package. No, jedziemy, jedziemy. I świetnie, i tu mam, mam, mamy coś takiego Update from Joomla dwa i pół, trzy, trzy jeden or trzy dwa. I pobieramy sobie tego zipa, zapisujemy na dysku. Stąd on tutaj wziął się na moim dysku. A więc po prostu klikam sobie Joomla trzy kropka trzy sześć Update Package. Klikam wczytaj, zainstaluj. Ja już teraz wiem, że z tą witryną dalej będzie problem. Ale jak mówiłem, chcę Państwu pokazać, co zrobić, kiedy jednak poszliśmy w zaparte, nie przestrzegaliśmy wszystkich zasad i pojawi nam się biały, czysty ekran. Zarówno od strony witryny, jak i od strony administratora. Hmm? To jest bardzo ważne, co się stanie. Ten przypadek już jest opisywany w internecie. Czekamy.
No i pięknie, mamy taki oto widok. Teraz tak, e, możemy próbować zrobić coś takiego. Oczywiście jest wiele poradników, które mówią, że tutaj trzeba wpisać jakiś po administratorze coś tam, coś tam, coś tam. Niestety ta witryna już jest wywalona. Jeżeli wpisujemy tutaj sam administrator, jak i samo nazwę, sam adres witryny, nasza witryna, jak widać, nie działa. Co musimy zrobić? Musimy się dostać do pliku configuration P H P. Ja na potrzeby tego kursu zainstalowałem sobie to na serwerze, na którym mam błyskawiczny dostęp do tego pliku. Proszę bardzo, tutaj mam ten plik configuration P H P i go muszę otworzyć do edycji. Jak mówię, jeżeli Państwo nie mają możliwości edycji tego pliku, to trzeba go zgrać na dysk twardy. Zaraz pokażę, co trzeba znaleźć. Oto i nasz plik, koło wiersza dwudziestego trzeciego, koło wiersza, bo to może być dwudziesty czwarty czy coś w tym rodzaju, ale zwykle dwudziesty trzeci wiersz mamy coś takiego. Error reporting, raportowanie błędów, tu jest default, klikamy na maksimum, wpisujemy, przepraszam, maksimum i zapisujemy to. Po zapisaniu możemy przejść do naszej witryny i zobaczymy błędy. To jest, proszę Państwa, dodatek, który powoduje, że mamy takowe błędy. Czyli mamy jakiś taki to. I teraz tak, ja dla tej witryny usunąłem ten błąd, wiem jak to zrobić i witryna po prostu zadziałała już jak należy. Oczywiście możemy wchodzić również przez administratora tutaj i również uzyskamy ten sam błąd. Czyli usuwamy ten błąd. W jaki sposób go usunąć? Ja Państwu nie chcę pokazywać, w jaki sposób usunąć ten konkretny błąd, dlatego że z mojego doświadczenia wynika, że takich błędów może się pojawić kilka różnych rodzajów. I musiałbym ten film nagrywać i nagrywać i nagrywać. W każdym razie usuwamy błąd i witryna powinna działać. Czasami po aktualizacji trzeba przejść jeszcze do rozszerzenia, instalację, baza danych i tutaj warto kliknąć czasami napraw bazy danych, jeżeli tutaj mamy jakiś inny schemat bazy danych. Nie? I teraz proszę Państwa tak, ja w tej witrynie pominąłem kilka kroków, mianowicie aktualizację samego VirtueMartu, aktualizację szablonów i tak dalej. Ten film ma chyba bardziej pokazywać na to, jak nie należy podchodzić do aktualizacji, która jest opisywana jako łatwa w wielu poradnikach, z przejścia dwa i pół do trzy, dwa, trzy kropka trzy, trzy kropka cztery. Trzeba się do niej jednak przygotować. Jak to napisano na Joomla kropka org, to jest tak jak przeprowadzka z domu do domu. Jakoś chyba tak napisano. I do tego trzeba się przygotować. Trzeba zebrać rozszerzenia, które będą pracowały z Joomla trzy i pół. Trzeba następnie Sprawdzić, które rozszerzenia nie będą pracowały, powyłączać je, powyłączać inne rozszerzenia, które mogą nam sprawiać problemy, czy zrobić biały ekran. I uwaga, uwaga, uwaga. Na początku trzeba zrobić kopię bezpieczeństwa witryny i na tej kopii robić aktualizację. Bo może się pojawić coś takiego, jak tutaj mamy. Ja to błyskawicznie znalazłem te błędy, bo wiedziałem jak, ale Państwo mniej wprawieni mogą mieć problemy. Lepiej ich uniknąć, prawda? Pozdrawiam.